Dzisiaj kontynuujemy sobie trochę ekspienia. Jestem już na takiej krainie magmy. Tutaj już trochę kasy dostajemy, 13 tysięcy za pokonanie jednego. I oni są tutaj. Magmowe postacie. I ogólnie trochę my musimy tutaj poekspić. Tam w środku tego dużego budynku, co jest tutaj widzicie, jest też boss, którego będziemy musieli pokonać. Ty, ale oni nam dużo biją obrażeń. No nie można też do nich tak podchodzić, no bo widzicie, no na chwilę podszedłem i już mam połowę tak naprawdę HP. Mamy za niedługo 1200 poziom, więc to jest już spoko level. A trzeba mieć chyba 1500, żeby dojść na kolejne morze, czy coś takiego. Więc no trochę jeszcze musimy poekspić, ale za niedługo tam będziemy. Tutaj w środku jeszcze bym poszedł zobaczyć na tego bossa. Zrobiliśmy to zadanie, tylko od którego levela jest ten boss też mnie ciekawi. Sobie zobaczmy, od którego on jest levela. Pirat lawowy. A nie, to jest ich 8. Czyli nie wiem, gdzie ten boss jest. Tutaj pirat lawowy to chyba tam są. Jacyś piraci lawowi. Ale jak widzicie, to tutaj w środku jest boss, ale chyba na tego bossa nie ma zadania. Więc to trochę szkoda, bo za bossa na pewno by się więcej o wiele dostawało. Chyba że gdzieś ukryty jest. Nie wiem, możemy zaraz poszukać. Może za tym budynkiem dużym jest. Albo o tutaj na górze gdzieś. Nie, tu na górze raczej nie ma. Jakaś misja raczej mi się wydaje, że na tego bossa jest. Może tam z drugiej strony, bo tam są jeszcze do pokonania przeciwnicy. Później pewnie będziemy musieli tam pójść, ich pokonać. Tylko nie widziałem tam żadnych questów, żebyśmy mogli sobie wziąć. Ale to zobaczymy. No może gdzieś tutaj jest. Pokonam jeszcze tych trzy osoby i pójdziemy zobaczyć, czy tam jest quest na tego bossa. A on ma który level ten boss? Ten boss ma level 1150. Czyli w sumie to powinniśmy mieć już jakiegoś questa na niego. Może tutaj po drugiej stronie jest, bo tutaj są magmowe potwory drugie. Że do nich się nie opłaca tu przychodzić. A tu jest jeszcze jakieś miasteczko w ogóle, takie mniejsze. Zobaczmy, co my tu mamy. O, u tego tylko na innej wyspie kupiłem właśnie to kung fu wodne. I tutaj jest jeszcze jakiś mroczny król. Co my tu mamy? Dark Step. Tylko że on jest za 150 tysięcy. To tańszy od tego, co my mamy, bo my mamy za 300 tysięcy. Czyli gdzieś jeszcze musiał być ten Dark Step. Chociaż ja nie wiem, gdzie dokładnie. Trzeba może go kiedyś poszukać. Że tak siak my mamy już 420 poziom na tym. A na tym Dark Stepie byśmy mieli pewnie pierwszy poziom. Więc może będzie się opłacać na przykład tą elektryczność kupić. Może ona będzie lepsza, ta umiejętność elektryczności. Ale no nie wiem za bardzo, gdzie ona jest. Ale mi się wydaje, że na kolejnym morzu te właśnie umiejętności specjalne możemy ulepszyć je jakoś. To dopiero na trzecim morzu, to więc troszkę jeszcze powbijamy tego expa. 1500 poziom, więc to jest troszkę leveli jeszcze. Przynajmniej to expienie tutaj nie jest jakieś dobre, no bo to trzeba chodzić w tą stronę, w tą stronę. Najlepiej, żeby byli jak w tej jaskini, czyli wszyscy koło siebie. O, to tam było fajnie expić, tylko tam nie opłaca się, bo o wiele mniej expa daje tak naprawdę. Więc tam się nie opłaca siedzieć, a tutaj no jest daleko, ale chyba się bardziej opłaca niż tam siedzieć. Możemy w sumie spróbować jeszcze pokonać tego bossa, bo jestem ciekaw, bo nie mamy na niego zadania, ale jestem ciekaw, ile dostaniemy za niego expa, bez zadania nawet, bo może Się samego bossa będzie opłacać, ale on dużo bije. Ma na pewno dużo HP też. Też tak zatrzymuję. Dobra, ile? 73 tysiące. I był na chwilę szary ekran, czyli albo jak go się pokonuje, to się taki ekran dostaje, albo po prostu on jakiś taki dym wysyła. Ale no nie opłaca się na nim expić, bo nie ma żadnej misji na niego, a on mało daje. Jeszcze jakby jakaś misja na niego fajna była, to może by się bardziej opłacało. Tylko że to by trzeba było też zmieniać serwery, bo jest coś takiego, że jak zmieniasz serwer, to na tym innym serwerze może ten boss właśnie być. Można go tak pokonywać cały czas, zmieniać serwer, pokonać, zmieniać serwer i pokonać, ale tutaj to się nie opłaca, bo nie ma za bardzo misji. Myślałem, że coś z tyłu jeszcze jest. Ale tutaj mamy jakąś wyspę z czaszką jeszcze. Co to jest? Nie wiem, będziemy pewnie musieli tam pójść też, później troszeczkę. A na razie musimy się tutaj zająć tymi. Bijemy im spore obrażenia. Oni tak naprawdę jak się ich bije, to nic nie robią, bo jak się stoi w miejscu, to zadają też jakieś tam obrażenia, też nie jakieś duże. Ale najlepiej to ich bić tylko cały czas, bo tak to nic nie robią. Pewnie ten boss bije troszeczkę więcej obrażeń. Trochę ciężej jest go pokonywać, więc bardziej się opłaca tu expić. A ciekaw jestem, czemu nie dali questa na niego, na tego bossa, chyba że gdzieś jest. Byśmy o wiele więcej expa dostawali, jakbyśmy go pokonali. Pirat lawowy, 1200 poziom, trzeba 8. Pójdziemy sobie raz zrobić tą misję i zobaczymy, czy się będzie ją w ogóle opłacać robić, no bo trzeba troszkę jednak dalej biec, jak jeszcze oni nie są jakoś tak bardzo zebrani. No zobaczymy, czy oni mają jakiś taki dystans, że podchodzą do ciebie szybko, czy nie. Bo jak nie, to nie opłaca się, to się opłaca tylko tutaj farmić na tej wyspie przynajmniej. Może później będzie to lepsze gdzieś. Trzeba troszkę przechodzić, no ale też to nie jest tak jakoś daleko jak tam. Dobra, mamy nowego questa na 1200 poziomie. Idziemy sobie zobaczyć, co to jest. Next Island nam pisze, ale to jest chyba ta sama wyspa. Pirat lawowy, tak. On nam daje troszeczkę więcej. A dokładnie to daje nam o 2 miliony więcej. Nie wiem, czy o 2 miliony to się będzie opłacać. Ale chodźmy, bo oni są tutaj, tak? Też są trochę rozrzuceni, o nie. Chyba się nie opłaca. Jak za 2 miliony, no bo patrzcie, jak to trzeba daleko biegać. To się chyba nie opłaca. Ich jest chyba tylko trójka? Nie, ich jest tutaj więcej. No ale tak czy tak, patrząc na tą odległość, a odległość, jaką musimy tam pokonać, to bardziej się opłaca siedzieć tam na tych początkowych niż na tych drugich. Bo z nimi to trzeba tak biegać. Jakby oni, nie wiem, byli na przykład tu, gdzie macie te 4 drzewa, albo na przykład w tym miasteczku byli poukładani, tylko to by było na pewno lepiej, a tak to trzeba tutaj dużo za nimi biegać, to tutaj się chyba nie opłaca. No raz zrobimy tą misję, ale raczej będziemy tam siedzieć, bo tutaj no daleko trzeba po prostu chodzić. Mogę też podlatywać tym atakiem pod C troszeczkę szybciej, no ale on się też długo odnawia. Jakby on się szybciej odnawiał, to by było troszeczkę lepiej. Na pewno by lepiej się tutaj ekspiła, ale my wróćmy sobie do ekspienia już tam z powrotem. Dobra, powbijałem troszeczkę leveli, mam plus 99 statystyk, mogę sobie dodać. Pirat lawowy, idziemy jeszcze tutaj ich zrobić. No oni są troszeczkę bardziej rozłożeni, ale to jest jakby ostatnie zadanie, więc możemy sobie tu pójść, chociaż mam jeszcze minutę podwójnego expa, ale mi się wydaje, że w minutę pokonamy 8. Tego C nie opłaca się naciskać, bo oni bardzo dużo biją obrażeń.
A to C nie zadaje im jakoś tak giga dużo tak naprawdę. Lepiej ich po prostu tak bić z ręki. Mam 38 sekund, żeby trzech pokonać jeszcze, okej. To może uda nam się to zrobić, no. Tylko tu musimy przejść. 28 sekund, dobra. Trzeba szybko to robić, może się uda. Gdzie jeszcze? Tutaj są 21 sekund, my musimy dwójkę pokonać. No jeszcze jakby jeden się tutaj zrespił. Ostatniego pokonujemy. I chyba wbijamy już. 1251 nawet level. I będziemy musieli pójść na kolejną wyspę. Tylko nie wiem, gdzie jest kolejna wyspa. Zobaczmy sobie i tam chodźmy. Find the NPC at Cursed Ship. Czyli na statku. Czyli teraz będziemy musieli do tego statku wejść, co ostatnio byliśmy w sumie tam. Ale no nie mogliśmy zadań wziąć, no bo to było 1250 level. Ale chodźmy sobie zobaczyć, jakie misje są na tym statku. Dobra, jesteśmy już blisko, zamieniamy się. No i wchodzimy, zobaczymy, jak tam te misje są. Tu tak ciemno było, ok. Podchodzimy do tego, jakie on ma tu misje. Senat statku. 33 miliony expa. Okej, a którzy to są tutaj? No nie, czemu jest jeden tutaj tylko? No nie gadajcie, że jest tu tylko trójka, ale tu kogoś mamy jeszcze. Misja, rozmowa. 100 ektoplazm. Potrzebujemy jeszcze jakiś materiał zdobyć, żeby tutaj z nim porozmawiać. To jest też skrzynka, okej. A w tych pomieszczeniach jeszcze ktoś jest? Chyba nie. My musimy 8 pokonać, żeby dostać 88 tysięcy. Tylko czy to są właśnie ci Ship Decalant? Tak, to są ci, ich musimy pokonać 8. Oni nam robią mniej niż tamci, co musieliśmy bardzo unikać tych lawowych, a lawa ile nam robiła, więc tutaj w sumie będzie się troszkę lepiej expić. Tylko nie wiem, jak z tą Buddą, bo jak widzicie, to misje są tutaj, a z Buddą to chyba tu nie wejdziemy. Czy wejdziemy? No tutaj nam się nie uda, czyli na tym statku będziemy musieli niestety bez Buddy sobie poradzić, ale już tam dalej ten statek zwiedzimy w następnym odcinku. W tym odcinku to by było na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie. Cześć!